Witajcie, moi kochani, w dzisiejszym odcinku Laura Rybicka z Bydgoszczy pojedzie z ziomeczkami do jakiegoś domku w lesie. A wiecie, co się dzieje, kiedy grupka znajomych jedzie do domku w lesie? No właśnie, ja też nie wiem, ale się dowiem. Jeśli złapałem twoją uwagę, to zostaw łapkę w górę i suba, a jeśli nie złapałem, to zostaw łapkę w górę i suba i lecimy.
Laura Rybicka z Bydgoszczy ma już za sobą wszystkie egzaminy maturalne. Podczas weekendu, koniec wielotygodniowego stresu, dziewczyna świętuje w gronie znajomych. Wybrali się do domku na skraju lasu, kilkadziesiąt kilometrów od Bydgoszczy. Młodzi ludzie jeszcze nie przeczuwają, że ta wyprawa będzie miała dramatyczne skutki.
Widać, że nie obejrzeli żadnego horroru, w którym właśnie taka grupka znajomych w podobnym wieku wyjeżdża na odpoczynek do domku w lesie. Może być ciekawie, może, nie musi, może.
W grupie nastolatków jest także Kinga Oknińska. Najlepsza uczennica w szkole nie należy do paczki Laury. Na wyjazd zaprosił ją Łukasz Groszek.
Zastanawiałam się, po co w ogóle Łukasz ją zabrał. Przecież prawie jej nie znaliśmy, a on zadawał się z nią tylko po to, żeby poprawić swoje wyniki w nauce. Zdawałam sobie sprawę, że ona się w nim zabujała, ale on totalnie nic do niej nie czuł.
Po szalonej nocnej imprezie następuje ponury poranek. Laura pierwsza zauważa, że Kinga zniknęła.
No i znowu zniknięcie, nie wiem, ludzie w Dlaczego ja lubią znikać. Są jak młodzi ojcowie.
Kto ją widział po raz ostatni?
Daj spokój, ja wczoraj stada słoni nie zauważył nawet.
Jakbym na imprezie zobaczył stado słoni, to bym o niczym innym przez resztę swojego życia nie opowiadał. Wyobraźcie sobie, jesteście gdzieś na imprezie, w Bydgoszczy zresztą, i przebiega sobie stado słoni, no nic już lepszego nie zobaczycie.
Przestań, jak się naprawdę coś stało, nie żartujcie, no.
Ona do sklepu nie poszła albo się przewietrzyć.
No gdzie do sklepu? Przecież to jest 5 kilometrów stąd. To tak dla relaksu sobie poszła do sklepu 5 kilosów na piechtę.
No, dlatego się nie wróciła.
Nie histeryzuj!
Kinga zostawiła wszystkie swoje rzeczy. Śpiwór, ciuchy, karimatę. Brakuje tylko telefonu i portfela. To wszystko jest jakieś dziwne.
W sumie jak ma telefon i portfel, to ma wszystko, czego potrzebuje do przetrwania, nie? Chyba że ten domek faktycznie jest jakoś bardzo oddalony od cywilizacji.
Może napijemy się kawy?
Świetny pomysł.
Pewnie, pewnie, idźcie się napić kawy. Idźcie, proszę bardzo, proszę bardzo, idź, idź, biegnij,
Ja robię.
Weź mleko.
biegnij, biegnij za nim. A jak ja bym się zgubiła, to co? Też byś mnie nie szukał?
Nawet nic nie odpowiedział, a brak odpowiedzi na to pytanie to jest odpowiedź. No nikt by cię nie szukał, to są bezduszni maturzyści z wodozbiornikami zamiast serc.
Koniec żartów, ja idę szukać Kingi.
Ej, przecież już jej szukałaś.
No gdzie obeszłam tylko domek wokół, trzeba iść do lasu zobaczyć. Coś mi pomoże?
Ja nie idę, ja muszę wysprzątać chatę. Taki burdel tu.
No dobra, to ja pójdę.
Dzięki.
No jak Rafał idzie, to ja pójdę.
Kochany. Super, dobra, to chodźmy. Dobrze, że przynajmniej Jarek i Rafał mieli jakieś ludzkie odruchy i wyruszyli ze mną na te poszukiwania.
Albo mają po prostu takiego kaca, że nie wytrzymają skutni z kimś, kto tego kaca nie ma.
O cholera! Przecież to jest jej but!
Ale jesteś pewna, że to jest jej but?
Tak, tak, miała takie wczoraj w torbie, widziałam.
Daj spokój, setki młodzieży teraz nosi takie buty.
Nie, ale ona mówi, że sobie kupiła się taki kolor, że jej będzie do czegoś tam pasować, no.
Ej, ale nie ma tu drugiego buta.
No przecież w jednym daleko nie zaszła, no.
Może trzeba poszukać.
Cholera, przecież jej się musiało coś stać.
Nie przesadzaj, czasami dobrze jest chodzić w jednym bucie. Może ma na przykład jedną nogę dłuższą, drugą krótszą i chciała sobie wyrównać.
Dobra, wiecie co, już mam trochę dosyć tego waszego dramatyzowania na miejscu. Ja idę z powrotem do chatki, tam jest spokojniej. Na razie, szukajcie sobie sami.
Ej, no weź nie rób trzody, wracaj z nami poszukać, a nie.
Nie, dobra, niech sobie idzie.
Po co ona w ogóle szła w noc do lasu?
Wiesz co, ja się chyba domyślam.
Jak to się domyślasz?
Wczoraj wieczorem wyszliśmy razem z Marleną i z Łukaszem na zewnątrz i strasznie się z niej nabijali. Śmiali się z tego, jak się ubiera, jak wygląda.
O mój Boże. Co jeszcze mówili?
Że cała szkoła się z niej naśmiewa, że nie znajdzie sobie żadnego chłopaka, bo jest brzydka. A o Łukaszu to już w ogóle. Może zapomnieć.
Boże, nic dziwnego. Pewnie miała tego wszystkiego dosyć i uciekła.
Myślę, że gdybym ja w takiej sytuacji wyszedł z imprezy, to bym poszedł z buta do domu. Kiedyś tak często robiłem, że znikałem randomowo bez uprzedzenia z imprezy i szedłem sobie jak gdyby nigdy nic do domu. No mi się po prostu już nie chciało tam być, to wychodziłem bez uprzedzenia i do domciu.
Marlena i Łukasz myślą tylko o powrocie do domu. Właśnie kończą pakować swoje rzeczy. Laura jest wściekła. Żąda od nich wyjaśnień.
Czy wyście oszaleli z tym pakowaniem?
Zbieramy się!
Marlena i Łukasz najwyraźniej mieli zamiar odjechać bez Kingi.
Czemu się przyjaźnisz z takimi ludźmi? Musieli już wcześniej dawać jakieś oznaki bycia debilami.
A co z Kingą? Przecież nie możemy odjechać bez niej. Co wyście jej wczoraj nagadali, że ona uciekła?
Nic.
Nie udawaj, dobrze wiem, że się wczoraj z niej nabijali. Coś ciebie zaszczujesz, co? Tak jej dziękujesz za pomoc w nauce?
Tak, sama podeszła do mnie i zaproponowała mi, że mi pomoże, to dlaczego miałem odmówić?
Dlatego, że wykorzystałeś jej uczucia. Wszyscy wiemy, że była w tobie ślepo zakochana.
To nie jego wina, że ta kujonica narobiła sobie niepotrzebnych nadziei.
Pewnie, niewiniątko.
To nie przedszkole. Jesteśmy sami za siebie odpowiedzialni.
Oho, ale gdyby tobie się coś takiego przydarzyło, to chciałabyś akcję ratunkową, co? Ja ciebie znam, przeszyłem wzrokiem twój umysł. Wiem, co tam się dzieje, nie za wiele, ale jak już coś się dzieje, to nie fajnego.
Laura i Rafał postanowili pojechać do najbliższej wsi. Mają nadzieję, że Kinga przyszła tu na piechotę i stąd w jakiś sposób dotarła do Bydgoszczy.
Może w sklepie zapytamy, może ktoś ją widział.
Dobra, to miejsce wygląda bardzo postapokaliptycznie, możliwe, że tutaj by się nawet nie przeżyło z telefonem i portfelem. Pewnie trzeba uważać na zombie i kretoszczury.
Nie, nie widziałam kogoś takiego. A co, zaginęła?
No tak jakby. Nocowaliśmy tam w domku kilka kilometrów stąd. No dzisiaj rano okazało się, że po prostu zniknęła.
Niestety przykro mi, nie pomogę państwu w tej kwestii.
No dobrze, to dziękujemy w takim razie.
Dziękujemy. Do
Dziękuję.
Do
Do
widzenia.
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 Bardzo dziękuję za totalny brak pomocy i zerowy wkład w ten odcinek. Zamiast tego mogli dać scenę, jak ktoś jedzie na rowerze i się wywraca. Po prostu. To i tak by w sumie więcej wniosło do fabuły niż to.
Co wy do cholery wyrabiacie? Przecież mieliście szukać Kingi.
Jarek jej szuka. Zresztą ty widziałaś, jakie tam jest błoto?
I co z tego?
No jak to co z tego? A moje buty? Hello! Wiesz, ile one kosztowały? Zresztą jak mam biegać w szpilkach po lesie? Jeszcze sobie kostkę skręcę.
A kto ci każe biegać? Pamiętaj, że zawsze możesz chodzić. I tak, oczywiście jej buty są ważniejsze od życia dziewczyny, która tu z nimi przyjechała.
Kingi we wsi nie widziano, więc być może teraz leży w lesie i czeka na naszą pomoc. A wy sobie tutaj siedzicie, jesteście z siebie zadowoleni.
Nie panikuj, Kindze na pewno nic nie jest. Zresztą moim zdaniem to ona się mści, bo Łukasz odrzucił jej zaloty.
Co ty w ogóle bredzisz?
Dla mnie sprawa jest jasna. Łukasz dał jej kosza, więc ona teraz odstawia teatr. A tego buta to zostawiła dla podkręcenia sytuacji.
Dokładnie, teraz pewnie siedzi i relaksuje się gdzieś tam, gdzieś pod jakimś krzaczkiem, drzewkiem, obserwuje nas i ciśnie z nas niezłą bekę.
Aha, to jest mega prawdopodobne. Musi się świetnie bawić gdzieś w krzakach bez picia i jedzenia, no i buta.
No właśnie, Ja się w te gierki jej nie dam wciągnąć. Już dawno powinniśmy się stąd zebrać.
Wiesz co, zajmij się lepiej malowaniem.
Ale jak nie wrócicie za 2 godziny, to jedziemy bez was.
Ciekawe, jak odpalisz samochód bez kluczyków. Ha, cwaniaczku.
Dobrze, Laura, jazda z frajerami, zjedz te kluczyki, żeby na pewno ci ich nie ukradli i nie odjechali. Pora na odjazd przyjdzie wtedy, kiedy pora na wysranie kluczyków.
Godzinę później. Po Kindze nadal nie ma ani śladu. Aby usprawnić akcję poszukiwawczą, Laura w leśniczówce szuka mapy terenu. Jednak jej znajomi nadal nie przejawiają najmniejszej chęci pomocy.
Nigdzie nie ma tej cholernej mapy, no!
Jeszcze jedno.
Super.
Halo, mówię do was, że mapy nigdzie nie ma.
No to nie wiem.
A może byście wykazali tak choć odrobinę inicjatywy, co? Wyobraźcie sobie, że sami leżycie w tym lesie ranni, albo że was ktoś porwał. Chyba byście chcieli, żeby się ktoś wami zainteresował.
Ja to nie byłabym na tyle durna, żeby się pchać nosem do lasu, no.
Poza tym i tak, i tak nie mamy pewności, czy ona naprawdę jest w tym lesie.
Ten gościu wygląda jak typowy gość, którego bym nienawidził od pierwszego wejrzenia. Jadę ze znajomymi na wakacje, zabierają kogoś, kogo nie znam, wygląda tak i od razu go nienawidzę.
Słuchajcie, kiedy byłem w lesie i szukałem Kingi, znalazłem plamę krwi na ziemi. Wyglądała na świeżą.
Myślisz do Kingi?
No i co teraz?
Nie, musimy z tym iść na policję. Robi się naprawdę niepoważnie.
Nie ma mowy. Nie ma mowy. Przecież ojciec mnie zabije, jak on się dowie, że tutaj imprezę zrobiłem.
Jak to? No przecież mówiłeś, że twój wujek pozwolił ci na to.
No niby tak, tylko że problemem jest to, że ja wiedziałem, gdzie mój wujek trzyma klucz, a mój ojciec się strasznie ostatnio kłóci z moim wujkiem i jak on się dowie, to on łeb mi urwie. Ojciec i wujek nie rozmawiają ze sobą już od ponad 2 lat.
Nikogo nie obchodzą twoje problemy rodzinne, jesteś pajacem.
Ale ja też bym w to nie angażowała policji. To już przesada.
No to chodźmy może zobaczyć tą plamę.
Dobra, chodźcie, pokażę wam, gdzie to jest.
No, chodź.
Dobra, ale to poczekajcie, ja tylko buty ubiorę, okej? Ej no, poczekajcie!
O proszę, ratować koleżanki to nie, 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 ale jak już na ciebie nie chcą zaczekać kilka sekund, bo zakładasz buty, to o, już zdenerwowana!
Mówiłam, że się stało coś strasznego, to nikt mi nie wierzył.
Daj spokój, nie panikuj, to nie musi być krew, to może być cokolwiek innego.
No ale jak nie krew? Co to może być innego? Przecież gołym okiem widać, że to jest krew.
Co wy tu robicie?
A pan co tu robi?
Ja dzierżawię ten teren i jestem tutaj od zawsze.
Czajcie, on w tym polu jest od zawsze. Bóg pierwszego dnia stworzył to pole i tego gościa. I od tamtego momentu aż do dzisiaj, aż do 2021. Czajcie, że jest 8. miesiąc tego roku i ja właśnie powiedziałem 2021. W każdym razie do tego momentu tu stoi.
Ja tu chodzę od rana i nikogo nie widziałem.
W dodatku znaleźliśmy ślady krwi, boimy się, że coś się jej stało.
Nie, bo nie fantazjujcie, przecież to co widać gołym okiem, że to nie ślady krwi ludzkiej.
A skąd pan wie?
Kolega postrzelił wczoraj tu dzika i to są pozostałości.
No debile, żeby tak krwi dzika nie rozpoznać, przecież ja patrzę z kilometra na krew dzika i widzę, że to jest krew dzika.
Po spotkaniu z myśliwym wszyscy oprócz Laury chcą od razu opuścić leśną chatę. Przerażona Marlena snuje makabryczne wizje.
Nie wytrzymam tu ani minuty dłużej, tym bardziej, że ten typ się tu kręci.
W tym lesie w ogóle są dziki?
No właśnie, też się nad tym zastanawiałam. A jeżeli to faktycznie była krew Kingi, Ją gdzieś zabił, uschował i teraz każdego z nas po kolei zabije, schowa, jak w horrorach?
No na pewno, a ty jesteś kolejna na jego liście.
Oby, w sensie, no to by miało sens. Ci denerwujący ludzie szybko lubią umierać w horrorach.
Lepiej nie chodź po lesie sama, szczególnie w bikini.
Boże, chcę do domu!
Nie gadaj bzdur.
Zagłosujmy, kto jest za tym, żeby jechać?
Ja jestem przeciwko.
No to wszystko jasne, jedziemy.
Podle się czułam, że odjeżdżamy bez Kingi. Przecież nie wiedzieliśmy, czy nie zostawiamy jej na pastwę losu.
Po dotarciu do Bydgoszczy grupa znajomych w pierwszej kolejności sprawdza, czy Kinga jest w domu.
Tak właściwie to czemu głosowali o powrót? Przecież to Laury samochód, więc ona miała władzę, nie? A jak się ma władzę, to trzeba z niej skorzystać, tak? A najlepiej nadużywać.
Tam nikogo nie ma. Mówiłam, że na pewno nie pojechała sama do domu, no.
Na pewno jest, tylko specjalnie nam nie otwiera.
Tak, zapewne. A jej matki też pan nie widział?
Pojechała w delegację. Czym mogę pomóc? Nie lepiej zadzwonić do niej?
Może i racja. Będziemy próbować. Dobrze, dziękujemy.
Skoro matka Kingi jest na delegacji, na pewno nie odebrała Kingi z tej leśnej chatki, więc nie wie o tym, że jej córka zaginęła.
A wy nadal nie poszliście na policję. Bardziej im zależy na braku przypału u wujka tego debila niż na życiu swojej koleżanki.
Następnie grupa przyjaciół odwiedza dom Izabeli Miller, najlepszej przyjaciółki Kingi. Wszyscy liczą na to, że dziewczyna wie, gdzie się podziewa zaginiona.
Cześć, co wy tu robicie?
Hej.
Co się stało?
Hej, chcieliśmy się zapytać, nie wiesz może, gdzie podziewa się Kinga?
Nie, przecież miała być z wami.
No tak, ale nie dzwoniła do ciebie, nie wiem, wczoraj albo dzisiaj.
Nie.
No jak to, nie kontaktowała się z tobą? Przecież jesteście przyjaciółkami.
No tak, ale nie miałam z nią w ogóle kontaktu i ostatnio rozmawiałam z nią 2-3 dni temu.
Bo byliśmy na tym wypadzie za miastem, no i ona nagle zniknęła.
Nie mam pojęcia, jaki tu może być plot twist, nie wiem, może faktycznie ktoś ją porwał i zabił, albo jest nadal w tym domku, leży gdzieś skacowana w rurze, w krzyżu ją boli, no i nie wstała po prostu rano, bo jest nieodpowiedzialna.
Musiało stać się coś złego. Idziemy na policję.
Nie ma mowy. Przecież jak mój ojciec się dowie, to mnie zabije.
A ją może już ktoś zabił, serio, jak można być takim egoistą?
No nie wiem, jeżeli cały ten raban wyjdzie na jaw, a Kinga znajdzie się sama, policja obciąży nas kosztami akcji poszukiwawczej. Co wtedy zrobimy?
Ja się zgadzam z Rafałem. Poza tym Kinga jest pełnoletnia, sama odpowiada za siebie, może robić co chce. Nie wiadomo, czy policja w ogóle zacznie poszukiwania. Nie minęły jeszcze nawet 24 godziny.
No to niech sami o tym zadecydują.
Ja bym to zrobił tak. Poczekamy jeszcze do wieczora. Jeśli Kinga się nie znajdzie, wtedy dopiero pójdziemy na policję, okej?
No w sumie dobry pomysł, co sądzicie?
Skoro musimy.
Może chociaż zadzwońcie i zapytajcie się, jakby to wyglądało. I czy to tak działa, że jak się sama znajdzie, to ją kosztami obciążą? No nie wiem, to mi się wydaje trochę bez sensu.
Po rozmowie z matką Laura pojechała do Rafała. Chce go namówić, by wspólnie poszli na policję, ale chłopak wciąż się waha.
Daj spokój, jakoś przeżyjesz te pretensje rodziców, no. Przecież zdrowie życie Kingi jest teraz najważniejsze.
Pretensje? Oni mi łeb urwą.
No i co, mamy tak siedzieć i czekać, aż się znajdzie?
Wytłumaczycie mi, co on robi na tym komputerze? Czy on w ten sposób spędza czas? To już nie lepiej rozmawiać ze ścianą?
Daj, rozpakuję ci te rzeczy, bo przecież w życiu się za to nie zabierzesz.
O, dobra, dzięki, właśnie też nie mogłem.
Może co to mam ręcznik, spodnie. To wszystko musi iść do prania, no.
Co to?
Co?
Co to jest? Ty przecież to jest telefon Kingi. Skąd się wziął u ciebie w plecaku?
Pojęcia nie mam.
Nic dziwnego, że nie mogłam się do niej dodzwonić, ale co on robił u ciebie w plecaku?
Nie wiem, przecież go nie zakosiłem.
Czyżby? A może portmonetka też jakimś cudem się u ciebie znalazła, co?
Nie no, co ty?
Nie wierzę, że ten telefon znalazł się o tak, przypadkiem.
To normalne, w ten sposób biedni ludzie tacy jak ja mają iPhony. Po prostu pewnego dnia otwieramy plecak i one tam są. No i od tego momentu są nasze.
To dlatego nie chciałeś iść na policję, co? Masz coś do ukrycia?
Co ty wygadujesz? Oczywiście, że nie.
Więc skąd ten cholerny telefon, no?
Nie mam pojęcia, może go zwinąłem przez przypadek, jak sprzątałem w tamtej chatce. Sama wiesz, jaki tam był chaos.
Czy ty masz mnie za idiotkę?
Ale co ty w ogóle sobie myślisz, że co, że ja ją zamordowałem w tym lesie, zakopałem pod jakąś sosenką?
Cholera wie.
To jakaś paranoja. Nie mogę uwierzyć, że moja dziewczyna posądza mnie o takie rzeczy.
O nic się jeszcze nie posądza, ale to nie wygląda zbyt dobrze. Kobieta znika i ty masz jej telefon. No zastanów się nad tym.
Sorki, że zniknęłam bez słowa. U mnie wszystko w porządku. Pozdro Kinga. Nie no, bez kitu. Skąd ona miałaby mój numer? Skoro jej telefon był u Rafała w plecaku? Nie, przecież to się kupy nie trzyma.
Szczególnie, że dostała tą wiadomość akurat po odkryciu szemranych rzeczy w rzeczach swojego chłopaka.
Kiedy parę minut później cała grupa spotyka się u Marleny, Laura natychmiast mówi przyjaciołom o podejrzanym SMS-ie.
Zanim zaczniemy debatować, przyznać się, kto wysłał tego SMS.
Jakiego SMS-a?
Zaraz wam pokażę, jakiego SMS.
Sorki, że zniknęłam bez słowa, u mnie wszystko w porządku, pozdro Kinga.
To znaczy, że w sumie Kinga żyje i wszystko jest spoko, a my błąkaliśmy się po tym lesie zupełnie bez sensu.
To takie proste, jak chcesz kogoś porwać i żeby się nikt nie dowiedział, to wysyłasz SMS do kolegów tej osoby i jest git? Zero podejrzeń już, tak? Super.
Kto z was to napisał?
A po co mielibyśmy to robić?
Bo trzęsiecie tyłkami i nie chcecie pójść na policję. Zresztą skąd mam wiedzieć, do kogo tak naprawdę należy ten numer? Przecież każdy mógł to napisać. A może ty to napisałeś, co?
Ja? Niby czemu?
Bo chciałbyś może odwrócić od siebie podejrzenia.
Podoba mi się ten odcinek, to jest taki Among Us w realnym świecie. Albo raczej paradokumentowym świecie, to nie nazywajmy tego realnym światem. Realny świat jest tutaj, paradokumentowy <laughs> świat jest tutaj. No ale w każdym razie jak nikt jej nie zabił i to jest jakiś jeden wielki prank, to się wkurzę.
Więc kto?
Oj, weź wyluzuj. Ważne, że dała nam znak i tego się trzymajmy. Jest wszystko w porządku.
A może to twoja sprawka, co?
Moja? Czemu niby moja?
Bo najbardziej dostałbyś po tyłku, jakby cała sprawa się sypnęła. Nie rozumiecie, że cały SMS to podpucha? Jak zwykle macie ją gdzieś.
O Boże, czy ty choć raz nie możesz założyć optymistycznej wersji?
Jak ma patrzeć optymistycznie na zniknięcie swojej koleżanki? Ten SMS brzmi jak coś, co by napisał każdy basic porywacz morderca.
Ona po prostu chciała nas wystraszyć. Na pewno jutro zjawi się na rozdaniu świadectw i wtedy jej nawpychasz, a nie nam. Robisz awantury.
Jutro na bank spotkamy ją w szkole.
Wiem, że Kinga na pewno pojawi się na rozdaniu świadectw, a wtedy nieźle jej nawtykam za tą całą beznadziejną sytuację.
Czy da się być potężniejszym egoistą? Twoja koleżanka znika, możliwe, że nie żyje. A ty tylko myślisz o tym, że to dla ciebie niewygodna sytuacja?
Przepraszam, pani profesor, może pani wie, co się dzieje z Kingą?
Tak? Niestety nie mam żadnych informacji na jej temat. Bardzo się martwimy, próbowaliśmy się do niej dodzwonić do domu, pan dyrektor dzwonił, niestety nikt nie odbiera. Ty również nie wiesz, co się u niej dzieje?
Nie, niestety nie. I tak się właśnie zastanawiam, bo to do niej przecież zupełnie niepodobne.
Znikanie w niewyjaśnionych okolicznościach? No raczej jest mało osób, do których to jest podobne. Chyba że ja, do mnie to bardzo podobne.
Wiesz co, być może będzie u swojej babci.
A gdzie ta babcia mieszka?
Jabłeczna 7 chyba.
Okej, dobra, dzięki.
Cześć.
Dzięki.
Czajcie tych idiotów, nie sprawdzili jabłecznej. No przecież pierwsze, co bym sprawdził w takiej sytuacji, to jabłeczną. Ej, ja swoją drogą, wy wolicie jabłecznik czy szarlotkę? I pamiętajcie, że jest tutaj zła odpowiedź, także uważajcie.
Laura natychmiast pojechała do mieszkania babci Kingi. Ma nadzieję, że to u niej ukryła się osiemnastolatka.
Ja jestem koleżanką Kingi ze szkoły. Chciałam pożyczyć od niej książkę. No niestety nie zastałam jej w domu, nie odbiera też ode mnie telefonu. Ale ostatnio wspominała, że często panią odwiedza, więc pomyślałam, że może tutaj ją zastanę.
Owszem, bardzo często mnie odwiedza, ale niestety pojechała w weekend ze znajomymi na wycieczkę.
Ciekawe, że jeszcze nic się nie dowiedzieliśmy, dosłownie żadnej poszlaki. Nic, nikt nie ma najmniejszego pojęcia, gdzie ona może być. Może nocować gdzieś na przystanku, a jednocześnie może być gdzieś, nie wiem, w Kanadzie i jeść naleśniki. Szanse na to z aktualnymi informacjami są takie same.
Laura nie wie, co ma dalej robić. Nerwowe rozmyślania przerywa jej wizyta Rafała i Jarosława.
Laura, Jarek i Rafał przyszli.
Cześć.
Cześć.
Co wy tu robicie?
Znaleźliśmy coś w telefonie Kingi.
Co takiego?
Nie znaliśmy jej pinu, więc przełożyliśmy kartę pamięci z jej telefonu do mojego modelu.
I znaleźliśmy filmik, który mógł być nagrany chwilę przed tym, jak Kinga zniknęła.
Co? Pokazujcie natychmiast.
Zobacz, zobacz.
Wy też widzicie tą tapetę, jest cudowna. I bardzo nie chciałem, żeby wam to umknęło.
Ale z ciebie pieprzony drań. Słyszałam, jak się ze mnie nabijałeś.
Może jaja sobie robiłem.
Przecież to Łukasz.
Gdybym nie ja, to
No, poczekaj do końca, zobaczysz.
Dałam ci ściągi w kiblu i co, tak mi się odpłacasz?
Nie wierzę.
Jasne.
Komuś ściągać na maturze?
Chciałam tylko odrobinę szacunku.
No, my też nie wierzyliśmy.
Nic więcej od ciebie nie chciałam.
Posłuchaj, zabrałem cię tutaj, tak? Nie podoba ci się tutaj? To nie jest fajnie?
Chciałam tylko szacunek, nic więcej, powtarzam.
No to masz ten szacunek w tym, że cię zabrałem ze sobą. Co ty chcesz więcej? Czego ty ode mnie oczekujesz?
Oho, tak to działa. Jak kogoś zabierzesz na wakacje i potem zrównasz z błotem, zwyzywasz, wyśmiejesz, to i tak okazujesz szacunek, bo zabrałeś ją na wakacje.
Możesz tego zrobić dlatego, że idiotko się sama w to wpieprzysz. Za współudział.
Zobaczymy.
Co ty kręcisz? Ała! Co ty kręcisz?
O cholera.
Puszczaj mnie, no puszczaj mnie do cholery!
Spróbuj tylko coś zrobić. Spróbuj tylko coś
Puszczaj mnie!
Rany boskie!
No.
No właśnie, w tym wszystkim chodziło o to, że Kinga pomagała Łukaszowi ściągać na maturze z matematyki. Gdyby ktokolwiek się o tym dowiedział, Łukasz miałby przerąbane.
Ona też by miała przerąbane, czyli nie warto. Ale fajnie, że Łukasz będzie miał przerąbane, od początku go nie lubiłem. Tak zwana nienawiść od pierwszego wejrzenia, nawet lepsze niż miłość od pierwszego wejrzenia.
No tak, pewnie chciała go szantażować i dlatego nagrała całą rozmowę.
Pewnie tak, a potem wrzuciła telefon do plecaka Rafała, żeby Łukasz nie mógł go znaleźć, albo po to, żebyśmy my mogli zobaczyć ten filmik.
Może Kinga bała się, że Łukasz chce coś jej zrobić.
No tak, to wszystko ma sens. Sorry, kotek, że cię podejrzewałam.
Spoko, nie możemy się teraz o to martwić. Musimy szybko znaleźć Łukasza i przyprzeć go do muru, żeby wiedzieć, o co chodzi.
On był strasznie narąbany na tej imprezie. Pewnie Kinga go szantażowała, on się wkurzył i posunął się o krok za daleko.
Słuchajcie, nie ma co gdybać. Jedziemy do Łukasza.
A potem prosto na policję.
Fajnie, że jednak mamy impostora, tylko skoro ona uciekła, to dlaczego jeszcze się nie znalazła? No w sensie już byłaby bezpieczna u siebie w domku, co nie? Może faktycznie wiewiórki w lesie ją napadły i przegryzły tętnicę, kto wie?
Zapewne mu zagroziła, ten się wściekł i pewnie coś jej zrobił.
U osiemnastolatka zastają Marlenę. Laura żąda od chłopaka wyjaśnień.
Co wy tu robicie?
Chcieliśmy się dowiedzieć, co masz nam do powiedzenia na ten temat.
Jaki temat?
Zobacz filmik.
Co to jest?
Już wcześniej go nie lubiłem, ale teraz mój poziom nienawiści wywaliło poza skalę. Widzicie ten kołnierzyk? Jak ja tego nienawidzę!
Puszczaj mnie do cholery!
I co? Masz coś na swoje usprawiedliwienie?
No dobra, i co z tego? Może mi trochę pomogła na maturze.
Trochę przecież pomogła ci wszystko ściągnąć, ryzykowała przy tym swoją głową. Jakby was przyłapali, oboje wylecielibyście za drzwi. I po tym wszystkim ty ją tak traktujesz?
Łukasz, słyszałam, że się kłóciliście, ale to nie była taka zwykła kłótnia.
Skoro oni mu podali telefon, zamiast tak wiecie, pokazać z ręki, to on mógł sobie go teraz wziąć, zniszczyć, zesrać się na niego cokolwiek. Czemu go tak po prostu oddał, zamiast zniszczyć dowody?
Nie lubię tej kujonicy, ale coś ty jej zrobił!
Nic jej nie zrobiłem.
A mi się wydaje, że Kinga ci groziła, a ty po prostu straciłeś nad sobą kontrolę.
Tak.
Byłeś pijany.
Tak.
Przecież gdyby to wszystko się wydało, musiałbyś powtarzać egzaminy. Nie poszedłbyś na prawo. Ojciec by cię zabił.
I co? I co? Teraz myślicie, że nie wiem, że zakopałem ją w lesie, zamordowałem ją, tak?
Tak, dokładnie tak myślimy.
No co wy?
Jedziemy na policję.
Jeżeli to zrobicie, zapomnijcie, że się w ogóle znamy.
O nie, co oni zrobią bez takiego super człowieka w ekipie? Umrą. Proszę, nie odchodź.
Nikt po tobie nie będzie płakał, Groszek.
Łukasz jako jedyny znał okolice i wiedział, gdzie można by było ukryć ciało Kingi tak, by nikt go nie znalazł.
Bardzo mnie cieszy, że może być aż tak grubo. Tylko zastanówmy się, czy serio by ją zabił tylko po to, żeby nie mieć przypału za ściąganie na maturze? No to by był chyba najlepszy motyw zbrodni, jaki słyszałem w życiu.
Mimo sprzeciwu Łukasza, czwórka przyjaciół zdecydowała się wreszcie zgłosić zaginięcie Kingi.
Maturzyści opowiedzieli policjantom o swoich podejrzeniach i pokazali nagranie z leśnej chatki.
Czemu zgłaszacie to dopiero teraz? Minęło ponad półtorej doby.
No myśleliśmy, że może miała nas dość i po prostu jakoś sama wróciła do domu.
Albo że chce nas wystraszyć, to tylko żarty.
No a poza tym wydawało nam się, że skoro Kinga jest pełnoletnia, to i tak nikt nie przyjmie tego zgłoszenia.
Każdy dorosły obywatel Polski może przebywać gdzie chce i z kim chce, nie musi informować o tym rodziny. Policja interweniuje tylko w momencie zagrożenia życia lub popełnienia przestępstwa.
Czyli jakby po prostu nie wiedzieli, gdzie jest, to by nie interweniowali? To w sumie najlepiej zawsze powiedzieć, że pewnie gdzieś umiera w lesie jedzona przez wiewiórki, wtedy będą interweniować.
Proszę pozostać w kontakcie tutaj pod telefonami, dobrze?
Dobrze, dobrze, nie ma problemu. Do widzenia.
Do widzenia.
Trzeba było od razu iść na policję, gdy tylko się zorientowaliśmy, że jej nie ma. Może od razu zarządziliby poszukiwania i ją znaleźli.
Nie no co ty, przecież wtedy moglibyście mieć przypał, a wiadomo, że brak przypału ważniejszy od życia koleżanki.
Ej, zobaczcie, ktoś wrzucił do neta filmik z telefonu Kingi.
O kurde.
Jarek, czy to ty?
Co? Jak? Dlaczego ja? Przecież cały czas byłem z wami.
Filmik znaleźliśmy na telefonie Kingi, w sumie na karcie pamięci. Do karty dostęp mieliśmy tylko ja i Jarek. Niby kto inny mógłby wrzucić ten filmik do internetu i skąd by zyskał dostęp do tego nagrania? To może Kinga to wrzuciła?
Nie, no to by było bez sensu, przecież jej telefon był u ciebie w plecaku.
A może sobie to przesłała też na inny telefon, co? Możliwe, że jest królem wrabiania ludzi po prostu. No i to by było denerwujące, bo ja wolę, żeby nie żyła. <laughs> No stop, przecież to jest okropne, co ja mówię. No ale przyznajcie, że byłoby ciekawie, gdyby Łukasz ją zabił.
Kto do cholery jasnej wrzucił ten filmik na internet?
To na pewno nie my.
Tak, i to nie wy byliście na policji. Myślałem, że jesteście moimi przyjaciółmi.
Kinga też myślała, że swoją przyjaciółką.
Ten filmik to naprawdę nie nasza sprawka.
Mam przesrane teraz w szkole. Dyrektor się dowiedział o wszystkim. Zadzwonił do mojego ojca, a maturę to mogę wyrzucić tylko do śmietnika.
Kingi nadal nie ma, ty jak zwykle interesujesz się własnym tyłkiem.
Ja jej nic nie zrobiłem.
Jasne, ty tylko zabawiłeś się jej uczuciami.
I zrobiłeś w dodatku z niej idiotkę na tym wyjeździe.
Wy wcale nie jesteście lepsi.
Ależ są lepsi pod każdym względem. Przez to, co zrobiłeś, automatycznie sobie zarezerwowałeś pierwsze miejsce najgorszego człowieka tego odcinka.
Dostałeś to, co ci się należało.
Właśnie.
A teraz chodźcie za mną, mam wam coś do pokazania.
Ale co?
Zobaczcie na miejscu.
Ale gdzie na miejscu? Gdzie
Dobra, po prostu chodźcie za mną.
Coś ty znowu wymyślił. Jarek nie chce nam zdradzić żadnych szczegółów. Jestem ciekawa, dokąd nas prowadzi, no i czy wie, gdzie znajduje się Kinga. A jeśli wie, to dlaczego wcześniej nic nam nie powiedział?
Może jest współtwórcą tego pranku. Ale jeśli serio to jest prank, to czy pozwoliliby na zaangażowanie policji? No co za idiotyczne gówno wtedy to by było.
Jarosław zaprowadził całą grupę do mieszkania Izabeli. Tam przyjaciele odnajdują Kingę całą i zdrową.
Gdzieś ty się podziewała? Przecież umieraliśmy ze strachu o ciebie!
Siema.
Była u mnie.
Od samego początku wszystko wiedzieliście?
Nic, że się nam nie powiedzieli? Na widok Kingi kamień spadł mi z serca.
A mi nie, już miałem nadzieję, że Łukasz ją zabił, a tutaj prank. Jak ja tego nienawidzę, tych pranków.
No właśnie, może nam to wyjaśnicie?
Właśnie. Policja u mnie była, jestem podejrzany.
To ja się zastanawiam. Pomagałam ci przy maturze, a ty co, dupę mi obrabiasz?
I co, dlatego nas wszystkich zostawiłaś? Bez słowa wyjaśnień? A ty jej w tym pomagałeś?
Widziałem, że Kingę coś dręczyło. Spytałem, o co chodzi i postanowiłem jej pomóc.
To super, że zmarnowaliście czas policji. Na pewno nie poniesiecie żadnych konsekwencji.
Słyszałam w nocy, jak Marlena z Łukaszem mi dupę obrabiali. Dlatego uciekłam do lasu. Jarek mnie znalazł płaczącą. Dlatego wróciłam do domku. Zaczęłam kłócić się z Łukaszem, a Jarek wszystko nagrał.
A ja telefon Kingi podrzuciłem do twojego plecaka.
To dlatego tak mnie podgadywałeś, żebym sprawdził ten telefon dokładniej. I wtedy znalazłem ten filmik.
Dokładnie o to mi chodziło.
No tak, ale jak wydostałaś się z lasu?
Jarek zapłacił za taksówkę i pojechałam prosto do Izy.
Proszę, powiedzcie mi, że nie tylko ja widzę, jak bardzo jest to spierdolone. Nie dość, że ta idiotka Kinga sama na siebie nakablowała, to jeszcze powinni mieć przesrane u policji, ale pewnie nie będą mieli, bo zaraz wszyscy o tym zapomnimy.
No tak, a my wszyscy mieliśmy myśleć, że zaginęłaś i coś jej się stało, tak?
No właśnie.
Byłam wściekła na Kingę i Jarka. Przez 2 dni umieraliśmy ze strachu, że coś jej się stało. Ja już nawet swojego chłopaka zaczęłam podejrzewać.
Ładnie to sobie uknuliście. A pewnie ten but i ślady krwi też były ukartowane.
But tak. Kinga zostawiła mi go na samym początku, a ja podłożyłem go w odpowiednie miejsce. Ale krew i ten myśliwy, wcale tego nie planowaliśmy, ale wyszło super.
No naprawdę świetny żart. A ja naprawdę się o ciebie, Kinga, martwiłam.
Ta, ty to się, Martynko, tak martwiłaś. O nią się martwiłaś prawie tak bardzo jak o swoje buty, tylko że tak z 1000 razy mniej.
Akurat. Wcale się tym nie przejmowałaś. Tylko Rafał i Laura się tym jakoś przejęli.
Ale przecież byłam na policji.
Ale jakoś bardzo ci się tam nie śpieszyło.
Jarek był naprawdę dla mnie w porządku. Nigdy mnie nie obgadywał ani się ze mnie nie naśmiewał. Wtedy w nocy powiedział, że Łukaszowi to nie przejdzie płazem. Dzwonił do mnie, informował mnie, jak na bieżąco wygląda sytuacja. Nawet sprawiało mi to przyjemność, że oni się o mnie tak martwią.
To jest chore, rozumiem, że według zamysłu twórców to ona jest taka fajna, bo się odegrała na tych złych rówieśnikach, oj, oj, oj. Ale nie, to jest po prostu chore, no.
No tak, a ten SMS był po to, żebym ja nie szła na policję.
Jesteście walnięci i zniszczyliście mi życie. Nie chcę mi się z wami nawet gadać.
Naprawdę, świetny żart, po prostu świetny. A my się naprawdę martwiliśmy, chodziliśmy, szukaliśmy cię. I wszystko po co? Po to, żeby się na nim zemścić? Dobra, chodź, wychodzimy. Ja mam już tego wszystkiego serdecznie dosyć.
Szkoda mi Laury i Rafała. Naprawdę martwili się losem Kingi. Za to Łukasz myślał tylko o sobie. Dostał to, co mu się należało. Dobrze mu tak.
Nie mogliście, kretyni, po prostu wstawić tego filmiku bez tej całej szopki? Serio, to by wystarczyło, żeby go zniszczyć, no. I przy okazji inni by nie cierpieli, no nienawidzę ich.
Teraz Laura i jej chłopak chcą naprawdę odpocząć po stresie ostatnich tygodni.
Właśnie wybierają się w podróż tylko we dwoje.
Gdy się okazało, że Łukasz oszukiwał na maturze, wybuchła straszna afera. O wszystkim dowiedziała się nie tylko dyrekcja szkoły, ale też Centralna Komisja Egzaminacyjna oraz policja. Jeszcze nie wiadomo, co mu za to grozi, ale pewnie jego egzamin z matmy zostanie unieważniony, a studia prawnicze będą musiały jeszcze trochę zaczekać.
Jaki jest w ogóle sens oszukiwania, żeby dostać się na studia? W sensie, no, z takim podejściem i tak sobie raczej na nich nie poradzisz i nie będziesz dobry w swoim fachu. No ale cóż, jest tyle rzeczy na świecie, których nie zrozumiem, na przykład lukrecja, nie wiem czemu ludzie jedzą lukrecję. Landrynki też. Kiedyś jak byłem mały, to kupiłem coś, co wyglądało fajnie, ale to się okazało, że to były landrynki i były paskudne.
Kinga i Jarek jeszcze raz nas za wszystko przeprosili. Ta cała akcja nieźle mnie wkurzyła, ale też sprawiła, że przemyślałam swoje postępowanie. Co prawda nie dokuczałam Kindze, ale też nie stanęłam w jej obronie. Już nigdy więcej nie popełnię takiego błędu.
Błędy, nie błędy, kluski, nie kluski. Za bardzo się martwisz tym, co się stało, a za mało stówą na klatę na 3 powtórzenia. Bo taki jest mój cel, póki co tylko na 2 powtórzenia idzie. Tak chciałem na temat dodać, nie? W każdym razie to jest koniec odcinka, który tak szczerze, bez żartu, no joke, bardzo mi się spodobał. Był taki bardzo tajemniczy, oj, oj, oj. Taki można powiedzieć kryminał troszkę to był. Szkoda, że nikt nikogo nie zabił, jak zwykle, no ale co. Chociaż było, no było ciekawie, nie? Nikt nie zabił, ale było ciekawie, także Eluwina, moi kochani, kocham was i miłego, nie wiem co jest za dzień, nawet czwartek, środa, piątek. Od piątku do niedzieli miłego.